Siemano moi drodzy, siemano moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym openingowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny boksik, kolejny Elite Trainer boksik, jak możecie zauważyć, z dodatku Sword and Shield Brilliant Stars. Także to dzisiaj sobie otworzymy, zobaczymy, jakie trafy będą. Mm, ostatnio otwieraliśmy oczywiście Elite Trainer Boxa, ale z Fusion Strike'a. Także troszkę się to różniło. W tym boksie, podobnie jak w tym poprzednim, znajdują się oczywiście takie rzeczy jak osiem boosterków oczywiście, tym razem z Brilliant Starsów, sześćdziesiąt pięć e, takich koszuleczek na karty, czterdzieści pięć kart energii, e, poradnik, jakaś tam mm, książka, która zawiera zasady gry i tak dalej. Mm, oczywiście kosteczki, e, również tutaj znajdują się te znaczniki, jeśli chodzi o e, zatrucie i podpalenie. E, jakieś tutaj, co tu jeszcze mamy? Oprócz tego mamy jeszcze taki znaczek V-Star. O, tutaj możecie go zauważyć, pokażę wam. Taki znaczniczek, można sobie to, te ataki e, typu V-Star oznaczać takim właśnie mm, znaczkiem. E, oczywiście boksik, który pełni funkcję mm, właśnie takiego pudełeczka na karty do przechowywania. No i oczywiście kodzik do e, T C G Online. Także moi drodzy, otwieramy sobie go za chwilkę, pokażę wam zaraz w środku, jak to wszystko się prezentuje i potem otworzymy sobie boosterki. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Sam boksik naprawdę mm, taki złoty, mieni się na złoto z Arceusem, także zobaczymy, może jakieś złote karty dzisiaj tutaj wlecą. Zapraszam serdecznie do oglądania i lecimy. Także moi drodzy, lecimy z openingiem tego pięknego boksa. Za chwilę wam pokażę, co tutaj w środku się znajduje. Możemy sobie go już odpieczętować. Zobaczcie, jak kurczę te pudełeczko same się mieni, naprawdę niesamowicie. Tutaj z Arceusem. Z drugiej strony oczywiście mamy ten mm, poradnik, ale zanim to ogarniemy, to jeszcze pokażę wam, jak to w środku tutaj wygląda. Mam nadzieję, że będzie choć trochę widać. Tutaj taki Charizard. Tu mamy, o, samego Arceusa. Także tak wygląda te pudełeczko w środku. Także to odkładam sobie na bok, boksik na bok. No i mamy ten poradnik oczywiście, jak w każdym tym Elite Trainer Boxie. E, mamy tutaj spiskę oczywiście jakichś tam najrzadszych kart, jakie występują oczywiście tutaj w tym dodatku. E, nie będziemy oczywiście tutaj jakoś mega spędzać sobie e, czasu, żeby to ogarniać, ale przystąpimy teraz do otworzenia i do zobaczenia, co tam w środku się znajduje tego boksika. Pokrótce już Wam tam streściłem, ale oczywiście ogarniemy sobie jeszcze, jak to wygląda oczywiście wszystko. Także ten prze-, przedziałek na te karty i tak dalej sobie wyjmiemy. Wygląda on następująco.
Złoto-białe tutaj motywy, także tak to się prezentuje. I mamy oczywiście tutaj e, zasady po prostu gry e, w same te karty. Także jeśli ktoś chciałby się nauczyć e, grać w same karty Pokemon, to naprawdę te Elite Trainer Boxy są bardzo fajne, bo zawierają właśnie takie książeczki. Co my tutaj mamy? Oczywiście osiem, osiem boosterków w dodatku Brilliant Stars, także to za chwilkę sobie oczywiście wszystko ogarniemy. Niektóre naprawdę fajne tutaj grafiki mają, jak widzicie Charizard, sam Arceus, jakieś tutaj jeszcze inne Pokemonki. Jakbyśmy dzisiaj Charizarda jakiegoś trafili, naprawdę byłoby mega, mega, mega fajnie. Ale zobaczymy oczywiście, co tutaj będzie i co my tutaj mamy. Oczywiście ten znacznik V-Star, tak jak już wcześniej wspominałem, można sobie go położyć na planszę i gdy używamy ataku V-Star, to e, po prostu obracamy sobie go później, żeby wiedzieć, że atak został już użyty. A tymczasem co jeszcze tutaj? Kosteczki, tym razem takie brązowe. Także też fajnie się one prezentują. Podobają mi się. Oczywiście ze znacznikami obrażeń. Tutaj oczywiście same tokeny mm, podpalenia i zatrucia na Pokemonie. Co jeszcze? Tutaj mamy te rozdzielacze, tym razem z Arceusem. Także zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Myślę, że można naprawdę być zadowolonym z czegoś takiego. Fajne te grafiki. Bardzo mi się podobają. To na bok. Co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Same karty energii oczywiście, tak jak w każdym tym, e, w każdym tym boksie. Tutaj oczywiście kodzik, ale to na bok. E, I zobaczmy same koszuleczki, bo to już jest ostatnie, co znajduje się w tym boksie tutaj. Także zobaczymy, czy będą one używane przez nas. Te koszuleczki, kurcze, złoto-białe. Jeśli coś dobrego dzisiaj trafimy, to oczywiście sobie taką koszuleczkę to zawiniemy. Także tak, moi drodzy, się to prezentuje wszystko. Zrobimy jakieś przejścia zaraz i pokażę Wam, jak to tam wygląda. A oczywiście teraz jeszcze przystępujemy następnie do otwierania samych boosterów i zobaczymy, co tam w środku się znajduje. Także zapraszam Was do oglądania. Dobra, moi drodzy, zaczynamy wielkie otwieranie boosterków. Jest ich łącznie osiem. Zobaczymy, co uda się tutaj trafić. Naprawdę te grafiki są fajne. E, na tych, kurcze, boosterkach, zobaczcie. Te z Charizardem, kurcze, się prezentują naprawdę nieziemsko. Także może sobie tego czarka e, otworzymy jednego, e, jednego właśnie na początek, a drugiego może właśnie na koniec, tylko poczekajcie.
O, teraz lepiej. <laughs> Sorki. Otwieramy sobie pierwszy boosterek z Charizardem. Zobaczymy. Tutaj chyba można jakiegoś czarka trafić, także byłoby fajnie takiego czarusia, nie? Trafić, żeby nas tu oczarował. Nie wiem, co ja gadam, <laughs> ale no. Także pierwszy boosterek otworzony. Folijkę oczywiście standardowo kładziemy na bok. Kodzik oczywiście również na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze przełożyłem? Dobrze. Cztery karty. Powinno być ok chyba. Mam nadzieję, że będzie. Więc no, moi drodzy, lecimy. Zobaczmy, jaka pierwsza karta nam się trafiła, jeśli chodzi o energię. Jest to karta stalowa energii, także zobaczmy, czy przyniesie ona nam farta. Hitmontop jako pierwszy Pokémon, Luxio, Blunder Policy, Snorunt, mamy Baltoya jako kolejnego Poxa, Minccino, fajna grafika, taka kurczę, jakby sobie w domku siedział. Mamy Chimchara, bawiącego się owockami, tych też z Pokémon Go, można sobie troszkę dodać, jakby nie. <laughs> Chimecho, Electivire, także to jest pierwszy Reverse Holo, naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj jest jeszcze oczywiście Magmortar i zobaczmy, jaką kartę będziemy mieli jako rzadką w tym pierwszym boosterku. Zobaczmy i mamy Muka. No nic ciekawego, ale myślę, że ten kurczę Electivire porobił tutaj tą paczuszkę nieźle. Mam nadzieję. <laughs> Lecimy oczywiście z kolejnym boosterkiem. Zobaczymy, co tam dalej. Mam nadzieję, że coś dzisiaj fajnego wyjmiemy, nie? I oczywiście kolejne openingi również będą na moim kanale. Będziemy sobie otwierać w miarę często te karty. Też nie wiem, jak prędko uda mi się to wszystko zmontować, ale mam nadzieję, że nie zajmie mi to długo czasu. A tymczasem kolejny boosterek. Raz, dwa, trzy. Oj, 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 właśnie jakoś te karty mi dzisiaj wylatują z rąk, kurczę. Co ja robię, co ja robię? Zobaczmy, karta energii wodna tym razem. Także e, zobaczmy, co tutaj będzie, czy będą wodne Pokemony, czy nie. Jest jakaś karta stadionowa, Crawdaunt, kolejna karta e, stadionu, Corphish, Soak, zobaczcie, jak fajnie się prezentuje ta karta. Cherubi, staram się złapać tak ostrość, żeby ładnie było, żeby ładnie się to prezentowało. Clefairy, Karablaścik, Klinklang, jeśli chodzi o Reverse Holo. I zobaczmy, jaka rzadka karta tutaj będzie. O! Arceus V-Star, ja pierniczę, poczekajcie, bo to trzeba, kurczę, schować do koszuleczki. Już tu łapy troszkę się zatrzęsły, ja pierniczę, proszę państwa, ale tutaj traf, kurczę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej koszuleczce, ale łapy naprawdę, uuu, poczekajcie, poczekajcie, o Boże, o Boże, ja pierniczę, zobaczcie, co to jest za karta. Wow, no czegoś takiego tutaj trafić się nie spodziewałem. Kurde, ale piękna.
Ja pierdzielę, no powiem wam, opening zaczyna się naprawdę grubo. Na razie tego Arceusa dajmy sobie na bok. Ale o Jezu, poczekajcie. Lecimy z kolejnym boosterkiem. Na razie ten Arceus piękny, piękna karta. Nie wiem, ile warta, ale może tutaj być naprawdę grubo, jeśli chodzi o cenę. Oczywiście gdzieś tutaj na ekranie, czy, czy na podsumowaniu tych wszystkich kart postaram się, e, postaram się dodać to wszystko. Ale na razie otwórzmy sobie kolejnego boosterka. Ważne, że w koszuleczce wylądował już ten e, Arceusik. Dobra, kodzik oczywiście standardowo na bok. Raz, dwa, trzy i cztery, ale chyba już można powiedzieć, że ten opening był udany już samym tym Arceusem, ale jeszcze mamy troszkę e, tych kart do otworzenia. Ten Arceus jak na razie pójdzie o tutaj jako ta najlepsza karta, a tymczasem fioletowa karta energii psychiczna. E, Grotle jako pierwszy Pokemonik, podwójna energia, Torkoal, regionalny Pokemonik oczywiście z Pokemon Go, Corphish to już jest oczywiście powtóreczka, Soak, Cherubi też już było, Clefairy też już było z tego co pamiętam, Karrablast też już był, Dusknoir jest tutaj Reverse Holo, taki psychiczny, bardzo fajnie się prezentuje. I ostatnią kartą, rzadką kartą jest tutaj, uwaga, no fajny Pokemon, <laughs> ale nie narzekamy, nie narzekamy. Otwieramy po prostu dalej, no ale tutaj ten Arceusik, o Jezu, mokre sny niektórych na pewno. Później oczywiście zobaczymy, ile to jest warte, albo gdzieś tam się już wam wyświetliło, ja jeszcze nie wiem dokładnie, ile to jest warte. No ale ten V-Star, kurczę, Arceusa może być jedną z droższych kart w ogóle w tym zestawieniu, w tym dodatku. Ale później oczywiście sprawdzę, ile to tam dokładnie <laughs> warte jest. Także odkładamy kodzik na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Karta tutaj V-Star akurat. Ten znacznik V-Star jest zamiast karty energii. Także wygląda to tak. Oj, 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 oj. Przepraszam. Nie jest to zbyt dużo warte. Pewnie taka sama cena jak standardowa karta energii, także to na bok. E, mamy Bertrika, pierwszą kartę. Monferno, fajna grafika, jeszcze nie mieliśmy tego, tej karty, także fajnie, że coś nowego się trafia. Prinplup, Baltoy, Minccino, powtóreczka oczywiście, Chimchar też powtóreczka, Chimecho, Golett, Sneasel, Reverse Holo i ostatnią kartą tutaj będzie co? Infernape w hologramie. Także zobaczcie, jak on fajnie się prezentuje, kurczę. Naprawdę nieźle się mieni, także to też jest taka rzadsza karta. Oczywiście tego Arceusa chyba tutaj ciężko będzie przebić, ale zobaczymy, jesteśmy na półmetku, jeśli chodzi o opening obecnie, bo jeszcze cztery boosterki przed nami. Także otwieramy, no zobaczymy, czy do tego Arceusa jeszcze tutaj jakaś karta nam dołączy, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Także oczywiście folika na bok.
Kodzik na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Przekładamy. Zobaczmy, jaka karta energii tym razem na start. Elektryczna. Także zobaczymy, co elektryczna karta nam będzie zwiastowała. Mamy Klanga, Bary, karta trenerska, Staravia, też jeszcze nie było, Staryu, fajna karta pod względem grafiki, bardzo mi się podoba, w takim wodnym strumyczku gdzieś. Barmi, o, jak fajnie, że tutaj całą rodzinkę jakby uwzględnili tych Barmi. Riolu też jeszcze nie było. Magmar, uuu, tutaj naprawdę ta grafika robi wrażenie, zobaczcie. Świetnie to wygląda, bardzo przyjemne dla oka, przynajmniej według mnie. Tego też jeszcze nie było chyba. Mamy Trapincha, Reverse Holo, też fajna grafika naprawdę. I zobaczmy, co jest ostatnią kartą, jeśli chodzi o ten boosterek. Liepard, czyli nic ciekawego niestety, ale kurczę, nawet jak tutaj się nic nie trafi, to ten Arceus V-Star po prostu tutaj już i tak porobił chyba ten opening nieźle. Także lecimy z kolejnym boosterkiem i tak jak mówiłem, tego czarka zostawimy sobie na koniec, a tymczasem lecimy jeszcze z tym innym tematycznym boosterkiem. Także kodzik na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Przekładamy sobie oczywiście. Zobaczmy, karta wodna. Ostatnio jak mieliśmy kartę wodną w tych boosterkach, to się trafił ten Arceus, także kto wie, kto wie, może, może tu jakaś zapowiedź ciekawa e, tego boosterka będzie. No zobaczymy. Ultra Ball, Crawdaunt, karta stadionowa oczywiście. Farfetch'd, zobaczcie, jak fajnie się prezentuje ta karta. Naprawdę te grafiki niektóre takie mocno schizowe są, ale według mnie bardzo fajnie one <laughs> wyglądają. E, Dedim, Cubchoo, Milcery, czy jakoś tak się to czyta. Fajnie wygląda. Nosepass, taki nostalgiczny jakiś według mnie mocno. Magmortar, czyli mamy do kolekcji do tego mm, Electivire'a, bo mieliśmy Electivire'a z Magmortarem, teraz mamy Magmortara z Electivire'em, także kolekcja została uzupełniona. Fajnie wygląda. I ostatnią kartą w tym boosterku będzie... No, Wormadam, no to niezła ewolucja Barmiego, proszę Państwa. Ale tutaj damy sobie tego Magmortara na spód. Oczywiście później zrobimy takie drobne podsumowanie, a tymczasem mamy jeszcze dwa boosterki. Jeden oczywiście z Charizardem, który będzie na koniec. Może nam ten czarek jakiegoś farta przyniesie dodatkowo, ale no naprawdę powiem Wam, że ten Arceus tutaj porobił nieźle. Także lecimy. Folika na bok, kodzik na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Przekładamy sobie karty i lecimy. Let's go! Zobaczmy. O, tam coś chyba było dobrego, ale zaraz się przekonamy. Mamy walczącą kartę energii. Mamy Pachirisu, moi drodzy. Mamy kartę trenerską. Mamy Sigilypha, którego jeszcze nie mieliśmy, także fajnie, że cały czas jakieś nowe karty. Mamy Goleta.
Mamy Corphisha, mamy Sołka, Cherubi, którego już mieliśmy mnóstwo razy, Clefairy zresztą tak samo, Turtwig jest tutaj Reverse Holo naszym i zobaczmy, co tutaj za rzadka karta. Ja myślę, że coś tutaj dobrego może być, więc zobaczmy, co tutaj się prezentuje nam, proszę Państwa. Dracovish w wersji V, także fajna karta. Oczywiście ląduje do koszuleczki. I zobaczmy, co będzie w tym ostatnim boosterku naszym z Charizardem. I potem zrobimy sobie drobne podsumowanie, ale to za chwileczkę. Tymczasem ostatni boosterek i elegancko. I tak trafy wydaje mi się, że naprawdę dobre. Później oczywiście podsumowanie zrobimy, tak jak mówiłem. I lecimy. Ostatni boosterek, moi drodzy. Cyk. Folika na bok. Kodzik na bok. Raz, dwa, trzy i cztery. Przekładamy sobie. I jaka karta energii tym razem nam się tutaj uplasowała? Stalowa, która już była chyba. Beartic, karta trenerska. Prinplup też już chyba był. Starly, Riolu, Staryu, kolejny Barmi. Reverse Holo, jeśli chodzi o e, kartę w tym zestawieniu, jakieś tam rękawice. I zobaczmy ostatnią kartę na dzisiaj, ostatnią kartę w tym openingu. Zobaczmy, co to będzie. No, fajna karta, Manaphy. Także no, za chwilę zrobimy sobie drobne podsumowanie tego, co udało się trafić. I tyle. Zobaczymy, jakie cenki udało się tutaj uzbierać. Także za chwilę się widzimy z powrotem. Dobra, jestem po krótkiej przerwie i zróbmy sobie teraz szybkie podsumowanie tego, co w tym Elite Trainer Boxie udało się trafić z tych fajniejszych kart. Nie brałem oczywiście tutaj pod uwagę tych Reverse Holo wszystkich i tak dalej, bo stwierdziłem, że nie warto, ale te takie ciekawsze w sumie mm, jakby postanowiłem wrzucić tutaj. Także Infernape e, Holo bardzo fajnie się mieni. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale naprawdę fajne tutaj przejścia są na tej karcie. Oczywiście wziąłem tutaj pod uwagę jeszcze te, e, te rewersy z Magmortarem i z Electivirem, no bo to są takie dwie fajne, e, tematyczne karty połączone właśnie ze sobą jakby. Tak one się prezentują, moi drodzy. No i oczywiście teraz do tych lepszych kart przejdziemy i ten Dracovish e, V może zbyt wiele nie jest warty, no ale kurczę, fajna karta na pewno, fajnie wygląda. I ostatnią kartą, taką najdroższą, co tutaj trafiliśmy dzisiaj, moi drodzy, to jest ten Arceus oczywiście. No tutaj ceny Już sprawdziłem, e, gdzieś tam powyżej trzydziestu dolarów, także no praktycznie cały boksik e, zwrócił się właśnie w tej jednej karcie, także no mega zadowolonym można być. E, sama karta oczywiście pięknie wygląda i pewnie mega rzadka jest do trafienia, także no. Moi drodzy, tym oczywiście akcentem kończymy ten odcinek na dzisiaj e, openingu. Widzimy się oczywiście w kolejnych, także zapraszam do e, zostawiania łapki w górę i do subskrypcji tutaj na YouTubie. Oczywiście e, w linkach na dole, tam w opisie znajdziecie również moje kanały na, e, na Twitchu oraz mój profil na Instagramie. Dodatkowo możecie dołączyć do e, Discorda, na którym tam ze społecznością e, jeszcze bardziej zagłębiamy się w te życie społeczne e, i gramy sobie w różne gierki, rozmawiając e, na kanałach głosowych. Także zapraszam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Także na razie trzymajcie się. Elo!